Dzisiaj wędrujemy do jednej z kamienic przy Starym Rynku w Poznaniu, do kamienicy pod numerem 56, w którym mieści się SARP. SARP, czyli Stowarzyszenie Architektów Polskich, organizacja, która swoje korzenie ma gdzieś w ostatniej ćwierci XIX wieku, ale jako SARP, czyli jako Stowarzyszenie Architektów Rzeczpospolitej Polskiej, powstała w roku 1934. I mimo tego, że po wojnie zmieniła swoją nazwę na Stowarzyszenie Architektów Polskich, to ten historyczny skrót SARP pozostał z nami do dzisiaj. Ale SARP to nie tylko w Poznaniu, to nie tylko Stowarzyszenie Architektów, ale także klub, który mieści się w tej samej kamienicy. Dzisiaj więc chcemy Wam opowiedzieć i o SARP-ie klubie, i o SARP-ie stowarzyszeniu, czyli będzie bardzo dużo o mieście i o architekturze. Zapraszam.
Jest jedyne takie miejsce na Starym Rynku, inne od wszystkich innych knajp, jakie tutaj znajdziesz. Tutaj przychodzisz po to, żeby zrobić coś ciekawego. To jest miejsce, gdzie możesz się ukulturalnić, a jednocześnie dobrze się bawić. Właścicielami tego miejsca są Mateusz Rogala i Maciej Krych. Oni współpracują ze Stowarzyszeniem Architektów i zdecydowali się wejść w to miejsce, włożyć tutaj swoją energię, właśnie dlatego, że wiedzieli, że to miejsce jest inne niż wszystkie inne tutaj dookoła. I chłopaki wyjechali na Kubę, tam zainspirowali się hiszpańskimi social clubs i zdecydowali zrobić tutaj coś takiego. Dlatego zdarli, ja patrzę teraz na sufit, nie widzicie tego, ale sufit był pokryty warstwami farby olejowej. Były poprzyklejane płyty winylowe, to wszystko trzeba było zedrzeć i odzyskać klimat Sarpa, w którym możemy się spotykać i robić coś razem. Możecie liczyć tutaj na dobry koncert, na zajęcia z tango, na to, żeby pograć sobie z przyjaciółmi w brydża. Jesteśmy tutaj dla Was. O to chodzi w pomyśle Social Club. Dlatego jesteśmy bardzo wdzięczni architektom, że zaprosili nas tutaj i że mogliśmy razem stworzyć to miejsce.
SARP to jest skrót od pełnej nazwy, czyli Stowarzyszenie Architektów Polskich. Oczywiście jest to organizacja dobrowolna, zrzeszająca osoby, które mają ochotę podziałać trochę w środowisku architektonicznym, niekoniecznie osoby z uprawnieniami wykonującymi ten zawód, ale osoby wykonujące zawód.
Nie zawsze są to szefowie pracowni, są też ludzie, którzy zajmują się różnymi zagadnieniami z naszego podwórka, pracownicy urzędów miast, administracji publicznej. Mamy kilka takich projektów corocznych. Myślę tu o Domokrążcach, o Projektorze i festiwalu Mood for Wood. Są to warsztaty dla studentów architektury, nie tylko z Polski. I te działania przynoszą bardzo fajne efekty. Tak? To mamy w Domokrążcach powstają filmy, które udostępniamy na naszej platformie na YouTubie. Warsztaty Mood for Wood kończą się realizacją. Studenci, uczestnicy tych warsztatów realizują obiekty w przestrzeni, które są namacalnym dowodem ich działalności i one często służą potrzebom lokalnym. Mieszkańcy zgłaszają jakieś swoje zapotrzebowanie, studenci na to odpowiadają, więc powstają bardzo fajne meble miejskie, które obiekty małej architektury, które służą. Także projekt Zbudowany, czyli oglądanie obiektów w Poznaniu, które zostały nagrodzone bądź nominowane do nagrody Jana Baptisty Quadro, to jest nagroda architektoniczna prezydenta miasta Poznania, ale także naszej nagrody, która też powstała w czasie pierwszej kadencji, kiedy byłem prezesem, mianowicie nagrody wojewódzkiej, nagrody architektonicznej. Pomysł, który tutaj od nastu lat gdzieś tam krążył w naszych głowach, żeby coś takiego zrealizować. No, udało nam się przygotować w 2020 roku pierwszą edycję. Jesteśmy świeżo po piątej, jubileuszowej, także no, perspektywy na kolejne są i to jest nagroda w kilku kategoriach do najlepszych obiektów na terenie Wielkopolski. I te obiekty też staramy się odwiedzać właśnie w ramach tego projektu Zbudowane. W byciu prezesem oddziału poznańskiego SARP-u najciekawsze jest chyba to, że mam kontakt z ludźmi, mogę się oderwać od deski kreślarskiej, czy od komputera obecnie, reagować na te potrzeby właśnie czy naszych członków, czy zgłaszane przez mieszkańców, bo współpracujemy tutaj z radami osiedli poznańskich, ale też mieszkańcy po prostu przychodzą czasami z jakimiś trudniejszymi tematami i to jest chyba fajne, że możemy być pomocni i mieć wpływ na to, jak się kształtuje nasze otoczenie. To nie zawsze jest sukces, tak? To są trudne zagadnienia i żyjemy w takich realiach, w jakich żyjemy. Nie zawsze nas to cieszy, to nasze otoczenie, ale staramy się po prostu wzajemnie edukować, pokazywać te dobre przykłady, pokazywać, jak właściwie realizować tą naszą misję, no bo zawód architekta jest pewnego rodzaju misją społeczną, jest to zawód zaufania publicznego i wydaje mi się, że To, że mamy wpływ na to jako zarząd, jako prezes, mogę pewne jakieś kierunki tutaj naszej działalności nakreślać. No, jest to ciekawe doświadczenie.
Poznań przede wszystkim jest bardzo małym miastem, ale jest miejsce na rozwój i na rozwój nadal w obrębie miasta, a właściwie w obrębie śródmieścia, czyli ciągle możemy sobie marzyć o tym 15-minutowym mieście, ono się może spełnić. I ono jest też coraz, jakby też jest specyficzne, jak patrzę na inne miasta i kolegów, którzy projektują bardzo dużo budynków wolno stojących gdzieś na obrzeżach. Natomiast koledzy moi, my i bardzo dużo osób tutaj z poznańskich biur, z poznańskich architektów uzupełnia dziury w mieście. Czyli my cały czas dobudowujemy to miasto. Trudno nam to mówić o tym, że my mamy zmieniać tą urbanistykę, bo jej nie zmienimy, bo ona już jest. Ale dokładamy, wypełniamy te szczeliny. No myślę, że jakieś 95% osób, które należą do SARP-u i w ogóle architektów w mieście czynnych, jakby, których ewidentnie widać pracę, to są osoby, które może nie wychowały się w Poznaniu, ale tu skończyły uczelnię i tu zostały. Ale tak jest chyba w dużej części miast i w ogóle tak się dzieje dość często. To wielkie biura czasami gromadzą osoby z zewnątrz, z innych uczelni, ale Poznań nie ma wielkich biur, to są biura średniej wielkości i dlatego no, Poznań budują, można powiedzieć, że może napływowi, ale poznaniacy. Ale to nie jest nic złego, bo czasami mówi się o tym, że być może fajniej by było, jakby były osoby z zewnątrz, spojrzały na to osoby z zewnątrz. Ale równie fajnie jest to, że patrzą na te osoby, które tu się urodziły, wychowały i znają mankamenty i wiedzą, co poprawić, bo mają lepszy wgląd w ten cały układ społeczny chociażby miasta.
Nie wiem jak wam, ale mnie taki model, w którym w pięknej kamienicy przy rynku działa i bardzo ważne stowarzyszenie, i jednocześnie knajpa z nim połączona, jest rzeczą absolutnie wspaniałą. Bo z jednej strony pracują tu i spotykają się specjaliści zajmujący się architekturą i urbanistyką, a z drugiej strony mogą tu przychodzić na rozmaite wydarzenia i debaty ludzie po prostu zainteresowani miastem, jego przestrzenią lub po prostu przyjemnym spędzeniem czasu. Polecam ten adres. Stary Rynek 56.